Siemano, z tej strony Rafour i jesteśmy w najbardziej nie fair platformówce świata, przynajmniej tak słyszałem, czyli The Unfair, Unfair, albo Unfair, nie wiem, jak to się mówi, Platformer. Eee, to zaczynamy. O co w tym chodzi? Ściszyłbym sobie. Chwila. Tutaj mikser widać, więc jest spoko. No dobra. To tak, e, poruszamy się W A S D. Aha, dobra. A po co jest S? U mnie S nic nie robi. <laughs> Dobra, to chwila. <laughs> Kurde, fajnie. Już na start zginęliśmy. A, fuck. What? <laughs> No nie. Ja już wiem, że ja tego nie przejdę nawet do... Jak ja mam to przeskoczyć? Czy to jest... O, super. Kurde, to będzie trudne. <laughs> No, klikłem W, co jest? Zrobimy to tak, o. A nie, bo to spadnie na mnie. Albo nie? Spadnie, kurde. Myślałem, że jak to dotknę głową, to na mnie spadnie. No klikłem W, kur... Już nie umiem nawet treningu przejść, tak? Nieźle. Dobry jestem. No kurwa, skacz to. Dobra, chwila. No cholera, nie, nie wskoczę tam, nie ma opcji. Jest, dobra. This is trap. Ten drugi to jest. <laughs> Kurde, zapomniałem. Fuck. No nie. Dobra. Ten nie jest pułapką. Fuck. <laughs> Dobra. I gra robi sobie ze mnie jaja. Ale nieważne, do, na trzeci. No! Byłem tam! No, cholera z tobą. Steruję gównianie. Dobra. No, fuck, nawet skoczyć na klocek nie potrafię, kurwa. Dobra. No, byłem! <laughs> Byłem na tym, na tej trójce. No sam mi spada z tych kloców. Ja się nie muszę ruszyć, no dobra. Jest. Czemu mi się zdaje, że tu mnie coś trafi? Że coś mi tu spadnie na... Jest, checkpoint. Okej. A mamy checkpointa, to tyle dobrze. Co? Kurde, wiedziałem, że na środkowym jest pułapka. Ja, haha, szuk... <laughs> Kurde, no fuck, no nie fair. No, może dlatego tak się ta gra nazywa. No, <laughs> fuck. Jak daleko to leci? Myślałem, że tam będę bezpieczny. No kur... <laughs> W tej chwili nawet nie przejdę... Ło! Fuck! W tej chwili nawet nie umiem przejść treningu, więc jest ciekawie. Hop, no fuck. <laughs> Jestem tak bardzo kiepski w tą grę. No nie. No kur... <laughs> No nie, no, no nie wierzę w tą grę. Bądźmy szczerzy, jestem po prostu słabiak. Schowam sobie tą myszkę. Kurde. O ty cholera, no zapominam <laughs> non stop o tym. Ta gra jest naprawdę nie fair. Wybrali bardzo dobrą nazwę, bo jest strasznie nie fair. No nie, cholera z tą grą. To jest jeszcze trudniejsze niż ta najtrudniejsza gra świata, którą nagrywałem wcześniej. Nie wierzę. No kurde! <laughs> Ile razy? No fuck! Już tam byłem.
<laughs> No, czemu? Cholera z tym wszystkim. Cholera z tą grą. Cholera z tymi klocuszkami, czy co to kurde jest? No jak to przeskoczyć mi powiedzcie? A na pewno nie tak. <laughs> Na pewno jesteście dwa razy lepsi ode mnie w tą grę. Jak ja wam dam link w opisie do tej gry. Ja wam dam link w opisie do tej gry. Sami spróbujecie sił w tej grze, która jest tak bardzo nie fair. Dla mnie. <laughs> No nie, to jest irytujące. No nie <laughs> umiem dobrze tego W nacisnąć. Podskakuj żeś. No nie wierzę. Ja nie jestem po prostu tępy jakiś, ja nie potrafię. Czemu? Dlaczego? <laughs> Poddaję się zaraz. Jestem załamany swoim skillem. No serio, jestem aż taki genialny w takie platformów. No byłem tam! Fuck! Teraz coś czuję, że mi się uda. <laughs> O Boże. Nie, teraz mi się uda, na sto procent. Jestem tego pewien. Jestem pewien swoich umiejętności. Ta wesoła muzyczka, która niby ma dać, wiecie, chill out tego. O, udało się! Jak right click? Klikam right click, bez sensu. Made by sub, made by Eggy. Mute music. O! Muzykę wyłączyłem. Dobra, niech będzie tak jak jest. E... Jezus, prawie spadłem. No nie, ja wiem, że ja tu zginę. Środkowy jest oszukany. No nie, nie wierzę.
Jak bardzo jestem kiepski. Fuck! Dobra, ostatnia próba, mam to w dupie, koniec. Ostatnia próba i... <laughs> Boże. Dobra, do sześćdziesięciu śmierci zostało nam ostatni dead. I kończę z tą grą. Nie jest dla mnie, jestem zbyt unskilled player. Fuck. <laughs> Dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego krótkiego materiału. I yy, zostawię link w opisie do tej głupiej, wkurzającej gry. Więc jak będziecie chcieli, to możecie sami sobie w to pograć. Yy, bo to była gra Unfair Game. I była bardzo nie fair. Więc widzimy się w następnych materiałach. <laughs> Fuck. Dzięki, do zobaczenia, na razie.